Blok Szwedzki to jedna z najbardziej charakterystycznych budowli w Nowej Hucie. Powstał w okresie tak zwanej odwilży, czyli pomiędzy pięćdziesiątym szóstym a pięćdziesiątym dziewiątym rokiem, kiedy po śmierci Stalina partia przyjęła zupełnie nowy kurs. Między innymi zakazano budowania w stylu socrealistycznym, gdyż uznano, że jest to część tak zwanego kultu jednostki i wprowadzono architekturę w pełni nowoczesną. Pierwszym takim nowoczesnym blokiem był właśnie blok szwedzki. Skąd ta nazwa? Nazwa wzięła się stąd, że projektant tego bloku Janusz Ingarden, zaprojektował go razem ze swoją żoną Martą Ingarden, pojechał razem z polskimi architektami do Szwecji. Zaprosiła ich taka rada architektów szwedzkich. Pokazywali im nowe miejsca, nowe blokowiska, nowe domy, nowe technologie. I właśnie w takiej technologii przywiezionej ze Szwecji, w technologii tak zwanego Siporexu, wykonano ten budynek. Był to pierwszy w Krakowie budynek zrywający całkowicie z tradycją historyczną. Domy nowoczesne mamy także przed drugą wojną światową, z okresu funkcjonalizmu, głównie na Krowodrzy. Są one takie nowoczesne, ale jeszcze mają taki lekki sznyt dawnego stylu. Tutaj mamy radykalne zerwanie. Ten blok jest wystawiony według reguł, które zaproponował francuski architekt Le Corbusier. Dokładnie wszystkie te jego pomysły zostały tu wprowadzone, no może poza ogrodami na dachu, bo to jest raczej dość ciężko wykonać, jest to dość kosztowne. Ale cała reszta, a więc ładny plan, ten blok idzie tak jak bumerang, zakręca takim łukiem. Rzędy okien, w każdym mieszkaniu jest balkon. To jest nowość, bo w Starej Hucie rzadko które mieszkanie miało balkony. A tutaj każdy, każde mieszkanie miało swoją loggię. Dalej, ponieważ ściana zewnętrzna nie jest ścianą nośną, tylko cała konstrukcja ukryta jest w środku, można przestawiać ściany w mieszkaniu. Na dodatek architekci zaprojektowali tutaj jeszcze typowe meble, tak żeby komponowały się z całością i zajmowały odpowiednio mało miejsca. Także dom szwedzki jest to takie pierwsze w pełni skończone dzieło krakowskiego modernizmu.